Witamy w drugiej odsłonie naszego flesza. Czołówka jest już bardziej żużlowa, tak więc zaczynamy nasz żużlowy ekspres. Dzieje się w zimie niewiele, ale zaczynamy. Jak mówi jeden z pierwszoligowych prezesów, pi, jakoś to będzie. Pierwszy dzień nowego roku zawsze wyjątkowy jest dla Andersa Thomsena. Duńczyk jako jeden z pierwszych ma urodziny w żużlowym kalendarzu. W tym roku powód do świętowania był podwójny, ponieważ obchodził okrągłą trzydziestkę. Jak sam przyznaje, ta specyficzna data tuż po nocy sylwestrowej bywa niekomfortowa. To zdecydowanie nie jest coś fajnego. Nigdy nie wiadomo, ile osób będzie w stanie przyjść na twoje urodziny. Wiadomo, że po poprzedniej nocy ludzie mają kaca i po prostu źle się czują. Nigdy jednak nie miałem urodzin w inny dzień. Trzeźwo stwierdza nasz rozmówca. Kto po Pickeringa? W Australii ruszyły indywidualne mistrzostwa albinosów. W pierwszym turnieju wygrał Frick, ale na uwagę zasługuje niechciany w Polsce Pickering. Australijczyk, jeżeli w kolejnych rundach podtrzyma formę, może wiosną doczekać się w końcu na swoim telefonie cyfr zaczynających się od zero zero cztery osiem. Włoch szuka klubu. Włosi póki co stoją makaronem, ale nie znaczy to, jak wiecie, że nie ma tam żużla. Najbardziej znany włoski gladiator, choć nie z cesarskiego Rzymu, to Armando Castagna, który po całkiem niezłej karierze, raczej w mniejszym stopniu aniżeli w większym, odnalazł się jako reformator żużla. Dziś jego syn Paco Castagna poszukuje klubu w Polsce. W Anglii już znalazł. Co ciekawe, Paco doskonale sprawdza się także jako zastępca kuchni w restauracji swoich wujków. Kompletu może od razu robił nie będzie, ale steki gwarantowane. Można więc o Włochu pomyśleć. Marcin Gortat znany jest ze swojego zamiłowania do akcji charytatywnych. W tym roku w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotował coś dla kibiców żużla. Będzie to lot helikopterem na jedną z rund Grand Prix. Zwycięzca obejrzy ją w strefie V I P, zwiedzi parking i zrobi sobie zdjęcie z Bartkiem Zmarzlikiem. Cena już adekwatna do przyjemności, no ale czego się nie robi. Buffon reformator. Po trzydziestu latach kariery Gianluigi Buffon zawiesił rękawice na kołku. Rafał, można zawiesić rękawice na kołku? Nie, dziura nie będzie już przeszkadzać. No i odkąd zawiesił, ma genialne pomysły. Stwierdził, że bramki od stu pięćdziesięciu lat nie były powiększane i należy to zmienić, ponieważ bramkarze są coraz wyżsi. Pomysł niewątpliwie ciekawy, ale wątpliwości budzi, dlaczego akurat teraz. Gigi, miałeś na to trzydzieści lat, a wolisz umilać życie kolegom po fachu?
Do składu reprezentacji Kamerunu na Puchar Narodów Afryki powołany został siedemnastoletni Wilfried Douala. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że gość zupełnie nie wygląda na swoje siedemnaście lat. Powiem tak, jeżeli nadal chodzi do gimnazjum, to kilka razy nie zdał. A wy jakich jeszcze piłkarzy z kręconym licznikiem znacie? Przypominamy, że dziś wieczorem rozstrzygnięcie plebiscytu przeglądu sportowego. Według naszych nieoficjalnych informacji Bartek Zmarzlik powinien zająć dzisiaj drugie miejsce. Bartek miał być naszym gościem w dzisiejszym programie, no jednak niestety wolał wybierać krawat. Dzięki, do zobaczenia.